Rocky Boxing Night w Koszalinie, z nami Maciej Miszkin po chyba jednym z największych skandali w historii w ogóle boksu zawodowego w Polsce. Artur Bizewski walczył z Marcinem Sianosem, walka zawodnika bokser z boksu z zawodnikiem MMA. No i skończyło się, widziałeś to przed chwilą, skończyło się bardzo kontrowersyjne, weszły łokcie. Da się to w ogóle jakoś skomentować normalnie?
Znaczy ja nie widziałem takiej sytuacji, ale trzeba przyznać, że przedziwna sytuacja. No, tu trzeba sprawdzić, bo Sianosa kiedyś poznałem. Był bardzo sympatyczny, bardzo miły, natomiast albo nie trzyma ciśnienia i pod wpływem emocji robi rzeczy, których nie powinno się robić, za to powinna być gruba dyskwalifikacja. No albo jakieś środki były użyte w tym pojedynku, które go doprowadziły do takiego poziomu adrenaliny, do takiego poziomu nerwu, do takiego poziomu agresji, bo no przecież wielokrotnie powtarzam, ja miałem okazję brać udział w Muay Thai, K1, kickboxingu, nawet miałem jedną walkę stoczoną w MMA i nigdy mi nie przyszło do głowy w boksie użyć tych umiejętności. Co innego, kiedy ma się zagrożenie na ulicy, ale wszyscy wiemy, że jest sędzia, że są przepisy, że jesteśmy umówieni na pewne zasady i w ringu się takich rzeczy nie robi.
Ale w ogóle Artur Bizewski, można powiedzieć, uratował tą galę, bo przed minutę po tej skandalu od razu był bardzo wielki atak kibiców Bizewskiego. No i wręcz wziął mikrofon, po prostu musiał troszeczkę uspokoić, bo no po pierwsze atakowany był Sianos za tą samą sytuację, no ale myślę, że jeszcze takich minuta, dwie awantury i mogłoby się skończyć troszeczkę inaczej na tej gali, więc można powiedzieć, że Bizewski zachował chłodną głowę przynajmniej po walce i troszeczkę uspokoił tą całą sytuację.
No tak, całe szczęście, że tak zrobił, to chwała dla niego i świadczy to o jego podejściu sportowym do tematu. Stało się jak się stało, winnym tylko i wyłącznie będzie Sianos. Bizewski, tak jak powiedziałem, jest wygranym w tym pojedynku.